Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, dużo środków, ponieważ pojawił się w tym roku u mnie problem z ziemiórkami. Ziemiórki to takie malutkie muszki, trochę podobne do owocówek, które mieszkają, zagnieżdżają się w doniczkach, w podłożu. Przeważnie one się zagnieżdżają w <clears throat> wilgotnym miejscu. W ogóle zaczniemy od początku, skąd one się u mnie wzięły. Podejrzewam, że albo była ziemia, którą kupiłem do przesadzania kwiatów już z jajeczkami, skażona, lub w jednym z zakupionych ostatnio kwiatów musiały być po prostu larwy lub jajeczka. To się wszystko wykluło i teraz zaczyna mi się rozmnażać. Ogólnie ziemiórki to są takie małe muszki, trochę podobne do muszek owocówek. No i trzeba sobie z nimi poradzić. Mam tutaj przygotowane trzy takie specyfiki. Pierwsze tutaj mam z firmy Soltex. Od razu mówię, że to nie jest jakaś reklama. Takie oto tasiemki klejące, czy arkusze klejące z takimi fajnymi kijkami. Wkładamy w doniczkę, wykładamy taki arkusz, no i te ziemiórki się przyklejają. Po jakimś czasie teoretycznie powinniśmy sobie poradzić z tymi owadami, ponieważ one, tak jak większość owadów, lgnie do żółtego koloru, się przyklejają i po jakimś czasie powinniśmy sobie z nimi poradzić. Ja zastosuję właśnie takie klejące arkusze. Do tego zastosuję taki oto środek. Jest to środek naturalny do zwalczania ziemiórek. Polega to po prostu na rozrobieniu w wodzie. Mi akurat tu jest buteleczka była 3 ml. Ja to rozrobiłem w litrze wody i wlejemy do tych doniczek, ponieważ taki preparat sporządzony wystarcza na około 10 m2. W centrum ogrodniczym, gdzie to kupowałem, to mówili, że z takiej jednej małej buteleczki litr wystarcza na około 2-3 litry podłoża, czyli gdzieś tyle, co tutaj mam.
Jeśli to nie pomoże, a jeszcze wrócę do tego preparatu, tym preparatem musimy powtarzać czynność przez około 2-3 tygodnie. Jest to spowodowane tym, że jeśli te ziemiórki złożyły jajeczka w ziemi, to one po około tygodnia, po półtorej się wylęgają. No i dlatego zabieg trzeba powtórzyć, co spowoduje wyniszczenie całej kolonii. Jeśli zrobimy to jednorazowo, nic nam to nie da, ponieważ wytrujemy to, co obecnie lata, a to, co się za chwilę wygryzie, na nowo będzie żyło, będzie się znowu rozmnażało. No i trzecim takim preparatem jest Substral, owadobójczy, działa na mszyce, wełnowce, tarczniki i właśnie ziemiórki. Co ważne, te dwa preparaty są ekologiczne. Ten już jest bardziej agresywny, ale znowu też i jest o wiele więcej wydajny, ponieważ 6 ml tego preparatu rozrabiamy na 100 ml wody i to wystarcza na litr podłoża. Tak więc w przeliczeniu ogólnie to wychodzi taniej. No ale to już jest preparat typowo chemiczny i go po prostu zastosuję, jeśli mi to nie pomoże. Taki kupiłem jedno. W tym tygodniu jeszcze po prostu kupię drugi. Taki środek wezmę, podleję po świętach i zobaczymy, może uda się po prostu zniszczyć tą inwazję. Co ważne, ja zaobserwowałem te ziemiórki tutaj w trzech tych kwiatów, właściwie w dwóch, w tym i w tym. W dracenie na razie nie ma, ale w ramach prewencji proponuję, żebyście podlewali tym preparatem właśnie wszystkie kwiaty, które macie w domu. Ponieważ jeżeli ziemiórki wyczują w którejś z doniczek, że coś jest nie tak, mogą ją opuścić i zacząć lęgnąć się w drugiej. Tak jak przykładowo ja mam tutaj te uszy Shreka, takie małe, dopiero co rosną, ale no mogą go zaatakować. Są oczywiście sposoby, żeby się ich pozbyć w ogóle bez ingerencji chemii. Trzeba przesuszyć ziemię, ponieważ one potrzebują wilgotnego podłoża. Niemniej jednak, no tak jak teraz, wiadomo, podlewamy kwiaty, wszystko o wiele rzadziej, no ale też musimy kiedyś to zrobić, no a nie chcemy ususzyć po prostu kwiatów. Dlatego ja proponuję właśnie zastosowanie takich arkuszy klejących. Nie wygląda to jakoś źle estetycznie. No wiadomo, zawsze coś się w oczy rzuca, ale nie jest to jakieś straszne.
Tutaj mam rozrobiony już po prostu preparat. Spójrzcie, cała ta woda jest po rozrobieniu zmieniła kolor na mleczny. Znaczy, że środek się dość dobrze rozmieszał. Samo podlewanie jest banalnie proste, no to każdy na pewno wie. Też nie będę podlewał nie wiadomo jak intensywnie tych moich kwiatów. Spójrzcie. I to wystarczy. Nie ma sensu podlewać go bardziej intensywnie niż zawsze to robimy. Ten oto środek można również użyć jako oprysk na kwiaty, że pryskamy całe rośliny. No ja tego nie będę robił, ponieważ nie chcę ryzykować jakiegoś kontaktu ze skórą osób postronnych. No tak jak widzicie, takie pół litra wystarczyło na, żeby tak intensywnie podlać 2, 3, no z 3,5 litra podłoża. Tak więc środek jest dość wydajny. Należy pamiętać, tak jak mówiłem, żeby podlać wszystkie kwiaty, które macie w domu. Bez względu na to, czy one są zainfekowane, czy nie, ponieważ ziemiórki mogą w tym właśnie kwiecie mieć już swoje larwy złożone. Co do samych tych arkuszy, zaraz Wam pokażę, jak to się stosuje. I teraz tak, każdy taki arkusz jest zabezpieczony takim oto papierem z dwóch stron, żeby po prostu one się nie skleiły między sobą. To zrywamy. Ja zaraz to zerwę i zaraz do Was wracam. Ogólnie ta taśma zabezpieczająca się bardzo mocno trzyma. <clears throat> Bardzo mocno trzyma tego arkusza. On jest bardzo mocno klejący. Musicie uwierzyć mi na słowo. Aplikacja jest banalnie prosta. Po prostu bierzemy z tyłu rośliny nawet. Wbijamy i gotowe. Taką to doniczkę stawiamy w normalnym miejscu. Jeżeli macie jakieś kwiaty, to ten arkusz ściągnie po prostu te muszki wszystkie z okolicy do siebie. No to jest prosta zasada, taka jak z żółtą taśmą i biedronkami w walce przeciw mszycom. Tylko że do tego się przyklei i się po prostu już nie oda, już się nawet liść przykleił, już się nie oderwie. No wiadomo, biedronka poleci. Tak więc nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Tak jak mówię, ja ziemiórki miałem pierwszy raz. Prędzej nigdy z tym nie miałem. No ktoś musiał mi w prezencie, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, niezłośliwie to przekazać z jakimś kwiatem. O proszę, tu już jest jedna chodzi.
Tak więc widać, że są. Za jakiś czas nagram film po prostu, czy to się sprawdziło, czy nie, czy trzeba było użyć tego drugiego środka, bardziej chemicznego. Ja podlewam resztę kwiatów i nie przedłużając, zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, do oglądania innych filmów i do udostępniania. Na razie, cześć.